780 metrów nad poziomem morza. Tyle wynosi ten oto niewielki szczyt zwany Ostrą. Po dwuletniej przerwie akcja Odkryj Beskid Wyspowy powróciła w to miejsce.
Bo jak się zapomnę i zagadam, to idę za szybko.
A turyści na szczyt wzniesienia maszerowali szlakiem zielonym z Łostówki. To jeden z bardziej popularnych szlaków, którym można dotrzeć na Jasień, a stamtąd na Mogielicę. Zresztą wspinając się na górę od Wilczyc i miejscowości Łętowe, w oddali można dostrzec górujący nad beskidzkimi wyspami największy z jej szczytów z charakterystyczną wieżą widokową. Wędrowców na Ostrą prowadził przewodnik beskidzki Mirosław Karol Sipak. Przez osiedlowe drogi, a także leśne ścieżki i niewiele wyższy niż Ostra szczyt Ogorzałą, grupa piechurów dotarła do celu wędrówki. I jak to w górach, trochę padał deszcz, ale już po nabożeństwie, które odprawił ksiądz Jan Antoł, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Michała Archanioła w Mszanie Dolnej, padające dość gęsto z nieba krople ustały.
Widać, że jesteśmy ludźmi głębokiej wiary, bo nawet deszcz nas nie pokonał.
Turystów i uczestników spotkania powitała wspólnie z radnymi gminy Agnieszka Zawadzka, przewodnicząca Rady Gminy Mszana Dolna.
Rozpędziliśmy te chmury, można powiedzieć, bo na koniec mszy chmury się rozstąpiły, wyszło słońce i no cudownie. Polecam wszystkim serdecznie.
Były oczywiście wyróżnienia i nagrody dla osób, którzy zdecydowali się wziąć udział w przygotowanych przez organizatorów konkursach.
Przeczytałam dużo relacji z wypraw cotygodniowych na Odkrywaj Beskid Wyspowy i powiedziałam, że zdobędę kolejną niedzielę tutaj z grupą i jestem pod ogromnym wrażeniem organizacji, ludzi, w ogóle góry. No to jest coś, co jest moją ogromną pasją.
W tegoroczne wydarzenie szczególnie zaangażowała się społeczność miejscowości Łostówka, położonej tuż u podnóża szczytu Ostrej.
Kraj, to Beskid jest wyspowy, to szlaków istny gaj, to Beskid jest wyspowy.
Stąd też na górze zagrali i zaśpiewali mali łostowianie.
Kto dał rady dzisiaj tutaj się wspiąć razem z pozostałymi turystami, którzy odkrywają Beskid, piękny Beskid Wyspowy, więc jesteśmy.
Musisz mi, dziewczyno, konisia wywozić, ja bym ci chłopaku Konisia wywiedła, ale do Wiersycka Druzecka nie jedna, ale do Wiersycka Druzecka nie jedna.
Druhowie z Łostówki, jak i Łętowego nie tylko zadbali o bezpieczeństwo turystów, ale też częstowali ich kiełbaską.
Wszystkich serdecznie zapraszamy.
A na coś słodkiego zapraszały panie z Łostówki.
Jakie pyszności przygotowano dzisiaj dla turystów?
Dzisiaj na Ostrej nasze gospodynie z Łostówki przygotowały, jeżeli chodzi o ciasta różnego rodzaju, od serników, ciasta z owocami, bułeczki, pierniki, co tylko mogły. Natomiast od takich bardziej treściwych rzeczy to mamy własnoręcznie robiony smalec, pieczony chleb, ogórki kiszone. Następnie jest to bigos.
Pan czego szuka dobrego?
Serniczka pysznego szukamy, serniczka pysznego szukamy. Widzimy, że gospodynie z Łostówki stanęły na wysokości zadania. Jest bardzo pyszne i bardzo urozmaicone.
I co jeszcze? To piernik <laughs> dla dziewcząt. Niech zjedzą.
Wspaniała kooperacja, można powiedzieć, dwóch sąsiednich miejscowości, których jakby łączy ta góra Ostra. W ogóle fantastyczna góra, piękne widoki, ponieważ wierzchołek jest odsłonięty, także no, rewelacyjnie po prostu przychodzić, polecam. Jestem tu pierwszy raz, mimo że niedaleko, ale będę powracać.
Spotkanie na Ostrej było drugim w tegorocznej akcji zorganizowane przez gminę Mszanę Dolną. Dlatego będąc w tej części powiatu limanowskiego zachęcamy do odwiedzenia nie tylko górskich szlaków, ale też zagórzańskich miejscowości.
Po zejściu z Ostrej w pobliżu Szlaku Zielonego możemy odwiedzić Łostówkę. Ze mną radny tej miejscowości Jan Chorągwicki, a za nami kaplica Świętej Barbary. Jaka jest historia tego miejsca?
No, ta kaplica została wybudowana w pierwszej połowie XIX wieku, a konkretnie w 1830 roku do 1933. Fundatorami tej kaplicy byli Szymon Dziedzina i jego żona Barbara. No, wewnątrz jest ołtarz, a w nim obraz świętej Barbary. Ten obraz jest współczesny, dlatego że w 1983 roku, w latach 80. generalnie, stary obraz został skradziony albo spłonął.
Gmina pozyskała środki na renowację tej kaplicy w kwocie 980 tysięcy złotych i w tej chwili jest jakby robiony przetarg na realizację tego zadania.
Czy takich miejsc na terenie gminy Mszana Dolna jest więcej?
Tak, w każdej miejscowości znajduje się taka kaplica albo kilka kapliczek przydrożnych, które warto odwiedzić. No w tej chwili po renowacji, po jakby odnowieniu jest na przykład kaplica w Olszówce na osiedlu Krausy. Mamy przed sobą dwa stare, stareńkie domy, które państwo kupili i odrestaurowali. Ale wydaje się, że tutaj gdzieś jest pani gospodarz, jest pani Marzena.
Dzień dobry, Marzena. Jestem Koperska.
Piękne miejsce.
A dziękuję bardzo, dziękuję. My też kochamy to miejsce. Jesteśmy z Krakowa z mężem i kilkanaście lat temu kupiliśmy stare chałupy. I od tego czasu praktycznie jesteśmy cały czas w akcji. Remontujemy od kilku lat. Cały czas jest dużo pracy, ale od jakiegoś czasu wynajmujemy to naszym gościom.
Czyli można przyjechać tutaj i wypocząć.
Zdecydowanie tak. Zapraszam serdecznie. Przyjeżdżają do nas goście z całej Polski, a nawet z zagranicy i są zachwyceni okolicą, przepięknym Beskidem Wyspowym i my tutaj promujemy ten nasz Beskid Wyspowy. Jest przepiękny.
Jesteśmy w pasiece i bardzo jestem ciekaw, jak w tym roku z miodem. Jesteśmy w pasiece u Jakubka. Pani z nami, pani Sylwia Kiełtyka, właściciel pasieki.
Oprócz produkcji miodu pasieka oferuje również warsztaty.
Tak, w miesiącach maju i czerwcu oferujemy warsztaty dla dzieci, warsztaty pszczelarskie, gdzie uczymy dzieci, pokazujemy im pszczółki, pokazujemy im pracę pszczelarza, dzieciaki próbują miodu, pyłku pszczelego i różnych produktów pszczelich. To jest taki prezent ślubny, zrobiliśmy sobie z mężem, to jest domek do apiterapii. Coś niezwykłego, jest tego bardzo mało, oprócz uli mamy też domek, do którego można wejść, odpocząć. Przyjeżdżają ludzie nawet, którzy śpią w tym domku. Jest rewelacyjny, zresztą chodźcie, zobaczycie. Ten domek jest bardzo dobry na problemy reumatologiczne, na układ nerwowy, na depresję. Zresztą jak będziemy cichutko, to usłyszymy, jak pszczoły szumią. Jest to naprawdę kojące.
Głównie naszymi gośćmi są rodziny z dziećmi. Są osoby, które korzystają z walorów turystycznych naszych okolicznych gór na piesze wycieczki, również rowerowe. W zimie korzystają z trasów narciarskich, na przykład pod Mogielicą też się zdarzają. Są to też pary, które potrzebują trochę oddechu od pracy, od huku miejskiego. Są też osoby, które po prostu mieszkają w małych mieszkaniach, chcą, żeby dzieci spędziły czas na wolnym powietrzu. Jest z nami Monika, jest naszym gościem od 8 dni. Przyjechała tutaj z mężem, dwójką synów i z pieskiem. No i spędza swój wolny czas u nas w obiekcie, tak.
No właśnie, co tutaj można robić?
Tutaj jest bardzo fajny punkt wypadowy w pobliskie góry. Beskid Wyspowy jest naprawdę pięknym miejscem. Łostówka ma ładne położenie. Jest blisko do Mszany, stąd jeżdżą busy we wszystkie kierunki. Trzeba przyznać, że ośrodek jest świetnie przygotowany na dzieci. Mile są widziane też pieski, co było dla nas bardzo ważne, jako że przyjechaliśmy tutaj całą rodziną, także w dni, kiedy nie jesteśmy akurat na szlaku, siedzimy w ogrodzie, wypoczywamy, czy na huśtawce, czy na trampolinie. Jak widać, chłopcy biegają wokół, także naprawdę jest co robić, absolutnie się nie nudzimy.
Skąd dowiedziała się Pani o tym miejscu?
Z Booking.com, z serwisu. My tam zawsze wstępnie chociaż szukamy, jeżeli już mamy jakiś pomysł, gdzie w ogóle, w który rejon Polski należy jechać. No oczywiście opinie innych gości też są dla nas ważne, więc też fajnie, że były już jakieś pierwsze opinie bardzo pozytywne o tym miejscu, no a o tym, że rzeczywiście to nie było żadne przesadzone i że warto tutaj było przyjechać, no przekonaliśmy się teraz sami.
Tak z lotu ptaka prezentuje się z początku XX wieku kościół parafialny w Lubomierzu. A to już zaprojektowana przez krakowskiego architekta Jana Zubrzyckiego murowana świątynia w Kasince Małej, którą wybudowano w 1913 roku. To właśnie 4 sierpnia widoczny z tej perspektywy szczyt Beskidu Wyspowego będzie gościł uczestników akcji Odkryj Beskid Wyspowy.
To taka tradycja. Pierwsza niedziela sierpnia to Góra Szczebel, a beskidzkie wyspy to najpiękniejsze na świecie.
A wybierając się na Szczebel, warto również zajrzeć tutaj, do tej niewielkiej świątyni w Glisnem.
To już 33 latka odtąd w tym urokliwym zakątku ziemi zagórzańskiej w Beskidzie Wyspowym trwają te przepiękne uroczystości patriotyczno-religijne upamiętniające poległych i zmarłych żołnierzy oddziału porucznika Jana Stachury, pseudonim Adam. I chciałbym bardzo serdecznie zaprosić wszystkich mieszkańców naszego Beskidu Wyspowego, ale także i tych, którzy może tutaj wypoczywają.
15. edycja akcji Odkryj Beskid Wyspowy 2024, główny szlak Beskidu Wyspowego, 102 wyspy Beskidu Wyspowego jest realizowany przy wsparciu finansowym Ministerstwa Sportu i Turystyki w ramach programu Wsparcia Turystyki edycja 2024, a także Województwa Małopolskiego w ramach konkursu Małopolska Gościnna 2024 oraz gmin zrzeszonych w Forum Gmin Beskidu Wyspowego.